Nie każda kobieta nadaje się do wojska. Słowa sierżanta Nowaka przecięły ciszę jak nóż. W sali szkoleniowej panował chłód, nie tylko ten z zimowego poranka, ale i ten wynikający z napięcia. Kapral Marta Lewicka stała pośród grupy nowo przybyłych żołnierzy, trzymając głowę wysoko, choć wiedziała, że wzrok wszystkich był na niej. Nie musiała patrzeć, by czuć ich pogardę. Ciężką, duszącą, jak dym po strzale. Nowak, stary wyjadacz z blizną na policzku, przyglądał się jej z mieszaniną ironii i wyższości. Mamy tu dziś nową rekrutkę, ciągnął, odwracając się do reszty. Zobaczymy, czy przetrwa dłużej niż poprzednia. Kilka z nich odeszło po tygodniu. Śmiech kilku mężczyzn rozlał się po pomieszczeniu jak fala. Marta nie drgnęła. Wiedziała, że każda reakcja zostanie wykorzystana przeciw niej. Wzięła powolny wdech, jak uczyli ją kiedyś w zupełnie innym miejscu, gdzie nikt nie wiedział jej nazwiska. Tam, gdzie mówiono do niej nie pani kapral, lecz Echo 7. Ale tego nie mieli prawa wiedzieć. Oficjalnie była tylko nową rekrutką, przeniesioną z innej jednostki. W rzeczywistości była tu w zupełnie innym celu. Miała ocenić oddział, jego dyscyplinę, morale i zdolność do współpracy. A to, co zobaczyła już pierwszego dnia, nie napawało optymizmem. Po odprawie ruszyła do baraków. Stare budynki pachniały wilgocią i metalem. Po drodze minęła grupę żołnierzy, którzy ucichli, gdy tylko przeszła. Słyszeliście? Podobno ma papiery z biura, a nie z poligonu, mruknął ktoś. Typowa, dodał inny. Przyjdzie, nie wytrzyma, potem płacz, że ją źle traktowali. Marta zatrzymała się na chwilę, nie odwracając głowy. Chciała coś powiedzieć, ale połknęła słowa. Jeszcze nie teraz, jeszcze nie pora. Wieczorem, gdy reszta odpoczywała, ona przeglądała raporty. Znała nazwiska, znała historię jednostki. Wiedziała, że sierżant Nowak miał opinię surowego, ale skutecznego dowódcy. Wiedziała też, że ostatnie testy wypadły katastrofalnie. Brak dyscypliny, niskie morale, skargi na mobbing. To właśnie dlatego została tu wysłana. Jej zadanie – zebrać dowody i raportować bezpośrednio do dowództwa. Problem w tym, że nikt nie mógł się dowiedzieć o jej prawdziwej misji. Następnego dnia na torze przeszkód Nowak celowo wybrał ją do demonstracji. No, pani rekrutko, powiedział z przekąsem. Pokaże nam pani, jak to się robi w teorii. Śmiechy, pomruki. Marta podeszła do toru. Jej ruchy były pewne, ciche, precyzyjne. W sekundach, które nastąpiły, zmieniła się w kogoś zupełnie innego, w żołnierza, którym naprawdę była. Pokonała przeszkody z chłodną dokładnością, bez jednego błędu, bez wahania. Kiedy skończyła, cisza zapadła głęboka i ciężka. Szczęście, burknął ktoś. Albo dobre buty. Ale Nowak patrzył inaczej. W jego oczach pojawił się Cień wątpliwości, którego sam jeszcze nie chciał uznać. Marta odetchnęła głęboko. Wiedziała, że to dopiero początek, a wojna, którą miała stoczyć, nie toczyła się na polu bitwy, lecz w sercach ludzi, którzy nie wierzyli, że kobieta może być żołnierzem. Dzień po torze przeszkód był jeszcze trudniejszy. Na porannym apelu sierżant Nowak znowu nie odpuścił. Rekrutka Lewicka, rzucił głośno. Gratuluję wczorajszego występu. Nie wiedziałem, że w akademiach uczą też gimnastyki artystycznej. Śmiech żołnierzy był głośny, przeszywający, wibrujący w zimnym powietrzu jak ostrze. Marta nie mrugnęła, stała w szeregu, nieruchoma jak posąg. Ale wewnątrz niej coś drgnęło, coś, co dawno temu nauczyła się tłumić. Panowie, ciągnął Nowak, przechadzając się przed szeregiem, mamy tu wyjątkową sytuację. Kobieta w naszym oddziale. To nie jest pierwszy raz, ale może ostatni, jeśli dalej będziemy udawać, że wszyscy są równi. Cisza zapadła ciężka jak beton. Marta wiedziała, że każde słowo, które teraz wypowie, będzie bronią przeciw niej. Więc milczała. Tylko w jej oczach pojawił się błysk. Nie gniewu, lecz determinacji. Po apelu zbliżył się do niej młody kapral Kowalczyk, jeden z nielicznych, którzy nie śmiali się wcześniej. Nie bierz tego do siebie, powiedział cicho. On taki jest. Wszystkich testuje. Marta skinęła głową. Wiem, odpowiedziała chłodno. Każdy dowódca ma swoje metody. Nie dodała, że znała ich wszystkie. Sama kiedyś szkoliła takich jak Nowak. Wieczorem podczas ćwiczeń taktycznych przydzielono jej rolę obserwatora. Miała analizować ruchy drużyn. Z pozoru niewinne zadanie, w praktyce kolejna próba upokorzenia. Obserwator? Prychnął jeden z żołnierzy. Lepiej, żeby nie zgubiła notatnika. Ale Marta znów zrobiła coś, czego się nie spodziewali. Nie tylko nie zgubiła, przewidziała każdy ich błąd. Gdy Nowak kazał jej omówić ćwiczenie, mówiła spokojnie, rzeczowo, jak instruktor z doświadczeniem bojowym. Wyliczała błędy, wskazywała rozwiązania. Z każdym zdaniem w sali panowała coraz większa cisza. Skąd pani to wie? Zapytał w końcu Nowak z udawaną obojętnością. Czytałam raporty z poprzednich ćwiczeń, odparła. Nie skłamała, po prostu nie powiedziała całej prawdy. W jej głowie pulsowało jedno, jeszcze trochę, jeszcze kilka dni i wszystko wyjdzie na jaw. Ale los miał inne plany. Następnego ranka ktoś podrzucił do jej szafki kartkę. Na niej napisane było wielkimi literami: wracaj do kuchni. Słowa uderzyły mocniej niż cokolwiek dotąd. Marta wzięła kartkę, złożyła ją starannie i schowała do kieszeni. Nie dlatego, że chciała o niej zapomnieć, ale dlatego, że wiedziała, takie rzeczy się przydają w raporcie. Po południu, na stołówce, usłyszała szept: Nowak się wścieknie, jak dowie się, że znowu coś notuje. Pewnie chce zrobić karierę przez skargi. A może ma plecy w dowództwie. Marta odsunęła tacę, nie kończąc posiłku.
Wyszła na zewnątrz, gdzie powietrze było czyste i zimne, jakby zmywało brud ludzkich słów. Stała chwilę, patrząc w dal, na białe pola i zamarznięte drzewa. Wtedy przypomniała sobie słowa swojego dawnego instruktora. Czasem najtrudniejsze misje to te, w których nie możesz użyć broni. Uśmiechnęła się gorzko. Wiedziała, że z każdym dniem staje się silniejsza, ale też, że cierpliwość ma swoje granice, a gdy ktoś ją przekroczy, nawet cisza potrafi zamienić się w broń. Wieczorem, gdy większość żołnierzy już spała, Marta siedziała w kantynie, przeglądając raporty. Światło lampy drgało, rzucając długie cienie na kartki. Miała wrażenie, że każdy z nich skrywa tajemnicę. Fragment czegoś, co nie pasowało do oficjalnej wersji. W jednym z raportów natknęła się na wzmiankę o incydencie sprzed miesiąca, ćwiczenia nocne zakończone stratą sprzętu i lekkimi obrażeniami dwóch żołnierzy. Ale podpisy pod dokumentem były inne niż w pozostałych. Ktoś coś zmienił, ktoś próbował coś ukryć. Następnego dnia podczas inspekcji magazynu zauważyła, że część sprzętu była nowa. Zbyt nowa jak na jednostkę o ograniczonym budżecie. Skąd nowy sprzęt? Zapytała magazyniera. Z wymiany, pani rekrutko, odpowiedział zbyt szybko, z wymuszonym uśmiechem. Marta skinęła głową, nie komentując, ale w środku już wiedziała, że coś jest nie tak. Wieczorem, gdy przechodziła przez dziedziniec, usłyszała ciche głosy. Zatrzymała się. Za rogiem stali Nowak i porucznik Domański. Mówiłem, żebyś to załatwił. Głos Nowaka był twardy, pełen gniewu. Jeśli ktoś to znajdzie, będziemy mieli kontrolę na karku. Spokojnie, odpowiedział Domański. Papierów już nie ma. Nikt niczego nie udowodni. Marta cofnęła się cicho, serce biło jej mocniej. Wiedziała, że nie może działać pochopnie, ale to, co usłyszała, zmieniało wszystko. Następnego ranka atmosfera była napięta. Nowak wydawał się bardziej czujny, jego spojrzenia dłużej zatrzymywały się na Marcie. Podczas ćwiczeń podchodził blisko, zadając pozornie niewinne pytania. A pani rekrutko, skąd takie zainteresowanie raportami? Zapytał tonem niby żartobliwym, ale lodowatym. Szukam inspiracji, odparła spokojnie. Zawsze warto wiedzieć, co poszło nie tak, żeby się nie powtarzało. Nowak przyglądał się jej jeszcze chwilę, po czym odszedł bez słowa. Marta czuła, że została zauważona. Tego wieczoru znalazła w swojej szafce kolejną wiadomość. Tym razem nie było słów, tylko zdjęcie, rozmazane, zrobione z ukrycia. Widać było ją w kantynie, pochyloną nad dokumentami. Ktoś ją obserwował, ktoś wiedział. Wzięła głęboki oddech i schowała zdjęcie do notatnika. No nie, Mogła pozwolić, by strach wziął górę. Nie po tym wszystkim, co już przeszła. W nocy nie mogła spać. Słyszała, jak wiatr huczy między barakami, jak coś trzeszczy w ścianie. Wspomnienia wracały. Szkolenia w jednostce specjalnej. Misje, gdzie błąd oznaczał śmierć. Tam nauczyła się, że największym wrogiem nie zawsze jest ten z karabinem, ale ten, kto stoi obok i uśmiecha się fałszywie. Rano złożyła meldunek do dowództwa. Krótki, zaszyfrowany, wysłany kanałem, którego nikt tutaj nie znał. Opisała podejrzenia i zażądała pozwolenia na dyskretną obserwację. Wiedziała, że odpowiedź przyjdzie dopiero za kilka dni. Do tego czasu musiała grać dalej, rolę cichej, niedoświadczonej rekrutki. Podczas obiadu Nowak usiadł naprzeciw niej. Pani Lewicka, powiedział powoli, obracając kubek w dłoniach, widzę, że lubi pani się analizować. Może powinna się pani zająć czymś pożytecznym. Na przykład? Spytała cicho. Na przykład sprzątaniem po innych, tam się pani sprawdzi najlepiej. Kilku żołnierzy parsknęło śmiechem. Marta nie odpowiedziała. Spojrzała mu prosto w oczy. I w tej sekundzie Nowak poczuł coś, czego nie potrafił nazwać. To nie był strach. To była pewność, że ta kobieta nie jest tym, za kogo ją uważał. Kiedy wyszła ze stołówki, w powietrzu unosiło się napięcie. Jak przed burzą. Marta wiedziała, że ta burza nadchodzi. Ale tym razem to ona będzie gotowa. 2 dni później, podczas porannego apelu, Marta wiedziała już, że coś się wydarzy. Czuła to w spojrzeniach, krótkich, pełnych drwiny, które rzucali jej inni żołnierze. Nowak stał naprzeciw szeregu z papierem w ręku. Zanim zaczniemy, powiedział, mamy drobną sprawę do wyjaśnienia. Okazało się, że ktoś włamał się do systemu raportowego i przeglądał dokumenty z ograniczonym dostępem. Cisza. Marta poczuła, jak chłód wnika w jej dłonie. Wiedziała, że to o nią chodzi. I co gorsza, ciągnął Nowak, ślady wskazują na konto rekrutki Lewickiej. To absurd, odezwała się po raz pierwszy głośno. Nie miałam dostępu do systemu. A jednak ktoś go miał, przerwał jej. I ktoś bardzo chciał się dowiedzieć, co ukrywamy. W jego głosie brzmiała groźba. Proszę o wyjaśnienia. Marta spojrzała na niego spokojnie. Panie sierżancie, jeśli to śledztwo, powinna je prowadzić żandarmeria wojskowa, nie pan. Jej ton był chłodny, profesjonalny, zbyt pewny jak na rekrutkę. Kilku żołnierzy spojrzało po sobie. Nowak zbladł. Uczy się pani szybko, co? Ale proszę pamiętać, że w wojsku nie chodzi o mądrzenie się. Chodzi o posłuszeństwo. Śmiech z tyłu szeregu. Marta nie spuszczała wzroku. W tamtej chwili coś w niej pękło. Nie gniew, raczej granica, której już nie mogła przekroczyć bez utraty siebie.
Posłuszeństwo, sierżancie, kończy się tam, gdzie zaczyna się kłamstwo, powiedziała cicho, ale każdy ją słyszał. Cisza, która zapadła, była gęsta jak dym po strzale. Nowak zrobił krok w jej stronę. Co pani powiedziała? Powiedziałam, że prawda i dyscyplina nie są wrogami, chyba że ktoś się ich boi. Był moment, gdy wydawało się, że uderzy, ale powstrzymał się. Odwrócił się gwałtownie i krzyknął: Koniec apelu! Wszyscy rozejść się! Wieczorem Marta została wezwana do biura Domańskiego. Pokój był półmroczny, pachniał papierosami i kawą. Co tu się dzieje, Lewicka? Zapytał oficer. Wchodzisz w konflikty, prowokujesz ludzi, a teraz ten incydent z systemem. Nie prowokuję, odpowiedziała. Wykonuję swoje obowiązki. Jakie obowiązki? Jego spojrzenie było ostre. Marta zamilkła. Wiedziała, że nie może się zdradzić. Rozumiem. Uśmiechnął się chłodno. Milczenie. Typowe. Ale pamiętaj, że w tym wojsku nie ma miejsca na tajemnice. Kiedy wyszła z biura, na korytarzu czekał Kowalczyk. Widziałem, jak Nowak grzebał przy terminalu dzień przed włamaniem, powiedział półgłosem. Ale jeśli o tym powiem, zniszczy mnie. Marta spojrzała na niego długo. Nie musisz mówić. Wystarczy, że będziesz świadkiem, gdy przyjdzie czas. W nocy długo siedziała przy biurku, pisząc raport do dowództwa. Opisała wszystko. Fałszywe oskarżenie, zmianę logów, nadużycia. Wiedziała, że to ryzykowne. Ale wiedziała też, że nie może się cofnąć. Następnego dnia Nowak ogłosił, że w jednostce zostanie przeprowadzony wewnętrzny audyt. Faktycznie była to próba zastraszenia. Każdy, kto miał z nią kontakt, był przesłuchiwany. Na stołówce zapadła cisza, gdy tylko się pojawiała. Na ćwiczeniach udawali, że jej nie widzą, a jednak, mimo izolacji, czuła, że coś się zmienia. Kilku młodszych żołnierzy zaczynało patrzeć na nią z szacunkiem. Nie mówili nic, ale ich milczenie było rodzajem lojalności. Podczas kolejnego szkolenia Nowak znów ją upokorzył, tym razem publicznie. Kazał jej prowadzić symulację dowodzenia drużyną i gdy tylko popełniła drobny błąd proceduralny, krzyknął: Widzicie, kobieta nigdy nie utrzyma porządku. To dlatego oddziały giną. Marta podniosła głowę, spojrzała mu w oczy i spokojnie dokończyła ćwiczenie. Zrobiła to lepiej, szybciej, dokładniej. Gdy skończyła, cała sala milczała. Dyscyplina, sierżancie, powiedziała cicho. Nie zaczyna się od płci. Zaczyna się od przykładu. Tego dnia wieczorem w biurze dowództwa pojawił się komunikat. Inspektor z Warszawy przyjeżdżał z wizytacją. Marta wiedziała, że to odpowiedź na jej raport. Wiedziała też, że gra skończy się albo jej zwycięstwem, albo końcem kariery, ale pierwszy raz od dawna uśmiechnęła się naprawdę. Inspektor przyjechał następnego ranka w towarzystwie dwóch oficerów z Warszawy. Mundury mieli nienaganne, twarze chłodne jak stal. Na placu apelowym ustawiono cały oddział. Sierżant Nowak stał w pierwszym rzędzie, próbując zachować pozory pewności siebie. Marta jak zwykle w szeregu.
Dzień dobry, żołnierze. Głos starszego oficera był spokojny, ale każdy czuł, że to nie będzie zwykła wizyta. Otrzymaliśmy raport o możliwych nieprawidłowościach w tej jednostce. Przeprowadzimy kontrolę. Nowak wykonał krok do przodu. Panie inspektorze, zapewniam, że wszystko jest w porządku. To jakieś nieporozumienie. Oby, odparł sucho oficer. Ale zanim zaczniemy, chcę, żeby wystąpiła przed szereg kapral Marta Lewicka. Cisza. Wszyscy spojrzeli na nią. Ruszyła powoli do przodu, stając obok Nowaka. To właśnie pani, kapralu Lewicka, jest autorką raportu, który do nas trafił, powiedział inspektor. Nowak odwrócił się gwałtownie. Co? Ona? Przecież to rekrutka, nie kapral. Jego głos drżał, tym razem nie z gniewu, lecz z niepokoju. Inspektor spojrzał na niego chłodno. Nie, sierżancie, to pani oficer z działu operacji specjalnych, przydzielona do oceny morale i dyscypliny waszej jednostki. Jej dane zostały utajnione. Na placu zapadła cisza tak głęboka, że słychać było tylko oddechy. Marta patrzyła prosto przed siebie, spokojna, jakby wreszcie mogła oddychać pełną piersią. Nowak pobladł. To jakiś żart, wymamrotał. Gdybym wiedział. Gdyby pan wiedział, przerwała mu Marta, zachowywałby się pan inaczej. A to właśnie jest problem, sierżancie. W armii nie chodzi o to, by szanować stopnie. Chodzi o to, by szanować człowieka. Słowa zawisły w powietrzu jak echo strzału. Inspektor odchrząknął. Pani oficer przekazała nam obszerne dowody, manipulacje raportami, nadużycia, fałszywe meldunki i, co najważniejsze, utratę zaufania wśród podkomendnych. Nowak chciał coś powiedzieć, ale głos ugrzązł mu w gardle. W ciągu ostatnich miesięcy pański oddział uzyskał najniższe wyniki w całym batalionie, kontynuował inspektor. Zamiast współpracy pogarda, zamiast dyscypliny strach. Marta milczała. Wiedziała, że teraz nie musi już nic mówić. Prawda robiła to za nią. Po zakończeniu apelu oficerowie rozpoczęli przesłuchania. Kilku żołnierzy, dotąd milczących, zaczęło mówić. Potwierdzali, że Nowak upokarzał ludzi, wymuszał podpisy pod fałszywymi raportami, karał bez przyczyny. Wreszcie zgłosił się Kowalczyk. Złożył zeznanie o manipulacji logami systemu, które miały obciążyć Martę. Kiedy dzień się kończył, Nowaka wezwano do biura. Wyszedł stamtąd blady, bez słowa. Wiedział, że to koniec jego kariery. Wieczorem Marta siedziała sama w kantynie. Wokół panowała cisza. Nikt się nie śmiał, nikt nie szeptał. Drzwi otworzyły się. Wszedł Kowalczyk. Wiedziałem, że pani nie jest zwykłą rekrutką, powiedział, siadając naprzeciw niej.
Ale nie myślałem, że aż tak. To tylko praca, odpowiedziała cicho. I obowiązek. Ale czemu pani wróciła do nas? Po tylu misjach mogła pani zostać gdziekolwiek. Marta uśmiechnęła się lekko. Bo chciałam przypomnieć sobie, po co się służy i komu. Spojrzała przez okno na ciemne niebo nad jednostką. Wiedziała, że raport, który trafi do Warszawy, nie tylko zakończy karierę Nowaka, ale też zmieni los wielu ludzi tutaj. Może pierwszy raz od dawna armia zobaczy, że siła nie leży w krzyku, lecz w godności. Kiedy wyszła z kantyny, śnieg zaczął padać. Cichy, spokojny, jakby zmywał wszystko, co brudne i niepotrzebne. Marta zatrzymała się, podniosła głowę i zamknęła oczy. Po raz pierwszy od miesięcy poczuła spokój, ale wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Prawda, nawet ujawniona, zawsze ma swoją cenę, a ona była gotowa ją zapłacić. Kilka dni po wizytacji jednostka była nie do poznania. Cisza, która wcześniej była znakiem pogardy, teraz miała inny ton. Ton wstydu i refleksji. Sierżant Nowak został przeniesiony do rezerwy dyscyplinarnej, a jego miejsce tymczasowo objął porucznik Domański, który po przesłuchaniach sam poprosił o przeniesienie. W raportach użyto słów utrata zdolności dowodzenia w warunkach etycznych. Marta obserwowała to wszystko z dystansem. Jej misja formalnie dobiegła końca, ale wiedziała, że zostawiła za sobą coś więcej niż raport. W barakach panował porządek. Żołnierze zaczęli rozmawiać ze sobą inaczej, krócej, ciszej, z odrobiną szacunku, który wcześniej wydawał się zbyteczny. Pewnego ranka, gdy szykowała się do wyjazdu, na jej łóżku leżał mały notes. Otworzyła go. W środku znajdował się wpis. Za to, że przypomniała nam pani, co to znaczy służyć. Dziękujemy. Pod spodem podpisy kilku żołnierzy, w tym Kowalczyka. Marta przez chwilę milczała, potem zamknęła notes i schowała go do kieszeni munduru. Nie była kobietą, która często płacze, ale teraz coś ścisnęło ją w gardle. Na placu apelowym zebrała się jednostka. Inspektor już odjechał, zostawiając decyzję o przyszłości w rękach dowództwa. Marta podeszła do żołnierzy, bez dystansu, bez komend. Zanim wyjadę, powiedziała cicho, chcę, żebyście pamiętali jedno. Wojsko to nie tylko rozkazy, to ludzie. Jeśli zapomnicie o człowieku, żaden mundur was nie uratuje. Słowa te, choć wypowiedziane spokojnie, trafiły głęboko. Niektórzy spuścili wzrok, inni skinęli głowami. A pani? Zapytał ktoś z tłumu. Wróci pani jeszcze? Marta uśmiechnęła się lekko. Może, ale jeśli wrócę, mam nadzieję, że zobaczę was silniejszych. Nie przez strach, przez godność. Wsiadła do samochodu wojskowego. Gdy pojazd ruszył, przez chwilę nikt się nie ruszał. Potem Kowalczyk zasalutował. Powoli, z szacunkiem. Inni poszli za nim. Droga wiodła przez las, w którym Topniał śnieg. Marta patrzyła w dal, gdzie wschodziło słońce. W myślach słyszała jeszcze głosy sprzed tygodni. Śmiechy, kpiny, rozkazy. Wszystko to brzmiało teraz jak echo dawnego świata. Wiedziała, że ludzie tam, w jednostce, będą ją wspominać różnie. Jedni jako twardą, zimną kobietę, inni jako tę, która ich upokorzyła. Ale może kilku zapamięta ją tak, jak chciała. Jako żołnierza, który wierzył, że prawda ma wartość, nawet jeśli boli. Zatrzymała samochód na wzgórzu, wysiadła i spojrzała na horyzont. Wiatr niósł zapach mokrej ziemi i metalu. Wtedy przypomniała sobie słowa z pierwszego dnia. Nie każda kobieta nadaje się do wojska. Uśmiechnęła się. Może i nie każda, powiedziała cicho. Ale ja nie przyszłam tu, żeby się nadawać. Przyszłam, żeby przypomnieć wam, jak się walczy. Odwróciła się, wsiadła z powrotem do pojazdu i ruszyła przed siebie. Silnik zawarczał, a jednostka za nią malała w lusterku, aż zniknęła całkiem. Cisza, która została, nie była już ciężka. Była spokojna, jak po bitwie, którą wygrało się nie bronią, lecz sercem.